Funkcjonują duże europejskie, światowe banki, które z racji swojego doświadczenia wieloletniego no, gwarantują wiele rzeczy, które są niezbędne dla nas czy dla pacjenta w procesie zamówienia i skorzystania z takiego nasienia. Taka sytuacja, że to jest bank centralny, tak jak to nazwałem, czyli, czyli, czyli duża instytucja, no, po pierwsze gwarantuje jakość, po drugie gwarantuje nam bezpieczeństwo, po drugie gwarantuje nam transport, oznakowanie, no wszystkie te elementy, które na, na, muszą być spełnione, żebyśmy mogli skorzystać z takiego, i pacjenci właściwie z takiego materiału. W wielu krajach, czy na przykład w Europie są normy unijne, które, pewne przepisy, które muszą być spełnione, żeby taki, taka instytucja jak Bank Nasienia mogła funkcjonować poza dany kraj i udostępniać właściwie te próbki dawców praktycznie w dowolny region świata.